Czas teraz jakoś przypakować i podnosić trochę hantli, żeby, przy, żeby mieć wielkiego bicepsa. Ej, chwila, co tu robią pomarańczki? Ja nie mogę, jak ja kocham pomarańczki, muszę sobie wziąć jakąś jedną, może tą, chociaż to jest jakaś dziwna, ale twarda.
Ej, chwila, poczekaj! Nie jedz mnie, nie możesz mnie zjeść!
Czemu nie mogę jej ugryźć, ale ona jest mega twarda.
No zostaw mnie, nie jedz mnie!
Nie no, chyba idę ją wyrzucić, bo jest jakaś przeterminowana, ale sobie jeszcze wezmę tą pomarańczkę. Fuj, ale ona była naprawdę paskuda, trzeba ją wyrzucić do tego śmietnika. Nie chcę nigdy w życiu jeść takich pomarańczek.
O, całe szczęście udało mi się wyjść z tego śmietnika. Dlaczego ktoś mnie wyrzucił i zabrał z siłowni? Przecież moje mięśnie będą takie słabe, jak ja tam nie trafię, a poza tym ja nie chcę spędzić całego życia na śmietniku.
O nie, ktoś znowu wyrzucił biedną pomarańczkę na śmietnik.
Tak, zostałem wyrzucony, nie wiem dlaczego ja tutaj w ogóle trafiłem.
Niech zgadnę, byłeś na siłowni i zasnąłeś na pomarańczkach i ktoś chciał cię zjeść i cię wyrzucił.
Tak, bo myślał, że jestem niedobrą pomarańczką, a ja tylko ćwiczyłem na siłowni tam, no i musiałem się zdrzemnąć.
Miałem taką samą sytuację i tysiące naszych braci, ale niestety już nikogo tutaj nie ma oprócz mnie.
O nie, a, a czy ja teraz mogę w takim razie zamieszkać z tobą? No bo ja, zobacz, nie chcę mieszkać tu na śmietniku.
Tak możesz zamieszkać u mnie, nie musisz mieszkać na tym śmietniku.
I czadersko, w takim razie co na początku będziemy robić? Idziemy od razu na siłkę przypakować, czy co? Może mam kogoś pobić? Pu, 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 pu.
Racji, że jesteś mniejszy ode mnie, to ty pewnie jeszcze przedszkola nie ukończyłeś, więc idziesz do przedszkola.
Boże, jakieś nudne przedszkole i co ja niby tam będę robić? Przecież nikt tam pewnie nie będzie miał takich mózgów jak ja, bo ja mam takie mega mocne muskuły.
No i co z tego, jak w mózgu nic nie masz, więc lepiej idź się pouczyć trochę czegoś.
Ja idę w takim razie do tego przedszkola głupiego i może chociaż poznam tu jakichś kolegów. O, tam są, ale fajnie, mam nadzieję, że się ze mną zaprzyjaźnią i nie wiem, posiłujemy się na rękę czy coś. Cześć chłopaki, co dzisiaj robicie?
O nie, odejdź ode mnie, zaraz ci oddam wszystkie kanapki, jakie mam, tylko mnie nie bij!
Ale ja...
Odejdź, odejdź!
Ale ja nie chcę twoich kanapek, poza tym ja nie jem czegoś takiego, chciałem się tylko zaprzyjaźnić.
Tak nie będę się na ciebie patrzył, już idę do kąta, nic mi nie rób krzywdy, proszę.
Przecież nie mam zamiaru zrobić ci krzywdy, o czym ty w ogóle gadasz?
No o tym, że chcesz mnie pobić, nie odzywam się do ciebie już, przepraszam, nie będę nic mówił.
Boże, jaki dziwny, może nie wiem, zaraz przyjdzie jakiś inny, fajniejszy kolega.
Drogi mi stąd, to jest moje przedszkole i wypad.
Bo oszalałeś, ja mam się niby ciebie bać? Zobacz jak ja wyglądam, przecież ty ze mną szans nie masz, ty głupi rekinku.
Zapomniałeś, że to jest moje przedszkole i ja tu jestem królem, więc lepiej ty nie masz ze mną szans.
Dobra, dobra, uspokój się, o co ci chodzi, co ty się tak boisz?
Masz jeden dzień, żeby stąd się wynosić, bo nie chcę ciebie tutaj tutaj.
Dobra, on jest jakiś dziwny, może on się w kimś zakochał. Chwila, to by było czaderskie. W takim razie ja się schowam i poczekamy tu na jakąś dziewczynę. O, cześć, jesteśmy na ostatnim roku przedszkola i mam nadzieję właśnie, że się możemy poznać.
Po co chcesz się poznawać, jak ja mam chłopaka już?
Nie, kogo niby?
Ale rejro tralala, on jest królem w tym przedszkolu.
Co? On jest jakimś królem w tym przedszkolu? Przecież ja bym go normalnie tą moją pięścią to raz huciachu poskładał.
No, bicepsy to ty masz wielkie, ale on ma na przykład wielkie szczęki.
No niby ma, mógłby mnie ugryźć. No ale i tak wydaje mi się, żebym go pokonał. No dobra, nieważne, nie chcesz się ze mną umówić, to twoja strata. <laughs> My się w szkole. Tato, tato, to bez sensu, ja jestem normalnie tutaj taki umięśniony, ale nikt się mnie praktycznie nie boi, tylko jakiś labus jeden.
Ważne, że jakiś lamus ciebie się boi, niż żeby się nikt ciebie nie bał, tak?
Tak, ale jakaś dziewczyna nie chciała nawet ze mną być, bo mówi, o, ale jesteś umięśniony, ale że niby tamten ma lepsze szczęki, to jest bez sensu.
Widzisz, mięśnie to nie wszystko, może kiedyś się tego nauczysz. Teraz masz iść do szkoły lepiej.
No dobra, idę do szkoły, ale tam będzie nudno. Mój Boże, i co ja niby mam robić w tej lamerskiej szkole? Ja nie mogę, ja usiądę w tej ławce głupiej.
Witam w szkole pani Miss Delight i dzisiaj będziemy się uczyć matematyki.
Chyba sobie żartujecie, mam to gdzieś, nie będę uczył się żadnej matematyki, ty głupia Miss Delight. Ja idę na siłownię, widzowie, poćwiczyć i skopię, i skopię zadek temu głupiemu tralalero tralala i balerina cappuccina będzie moja. Dobra, w takim razie muszę trochę potrenować i powalić ten bo... Dobra, muszę trochę potrenować i powalić trochę ten worek treningowy, żeby ten głupi tralalero ra mnie nie wkurzał lepiej. Hole, wale teraz, o masz, o masz, o masz, tak właśnie go skopię.
<laughs> Hahaha, ty dalej myślisz, że balerina z tobą będzie? Nie masz żadnych szans, to jest moja dziewczyna.
Co? Co ty do mnie powiedziałeś? Balerina będzie moja! Bo zaraz cię normalnie tutaj skopię, chodź tu!
Ty mi nic nie zrobisz, ponieważ jestem silniejszy od ciebie.
A, na razie to ty nic mi nie robisz, ty głupku, nawet nie możesz do mnie dojść. Ała! Ej, co ty? Ile ty? No ej, co jest? Ile ty bijesz?
No i widzisz, że jestem silniejszy od ciebie.
Nie będziesz ode mnie silniejszy!
Się przekonamy zaraz, jak ci złoję pupę.
Dobra, ała, ej, ja nie mogę, ej, czemu ty tak dużo bijesz? Nie, eee!
Synku, nie mogę całe życie z tobą polować. Musisz teraz sam pójść w polowanie i przynieść mi jakieś jedzenie. Będę na ciebie teraz czekał.
Nie wiem, czy sobie dam radę, jestem takim małym rekinkiem, dlatego postaram się na to, żeby przynieść tą zdobycz. Lecę! I chwila, tam jest jakiś kogut, to naprawdę jest świetny pomysł, żeby go zjeść. <laughs> Ho, ho, i przyniosę w końcu jedzenie. O, tu jest ten głupi indyk, teraz chodź tutaj, zaraz cię zjem. <laughs> Ho, ho, ho.
Chwileczkę, czy ten wąż mi się przyda do eksperymentów? Nie, może ten królik też mi się... O, ten indyk będzie idealnym tutaj zwierzęciem do moich eksperymentów, biorę go. Chociaż nie wiem, czy ten indyk się nada, więc wypadł indorze. Ale chwileczkę, tutaj taki rekinek pływa, więc go wezmę sobie.
Ej, chwila, zostaw mnie, zostaw! Ja tutaj przyszedłem polować, nie możesz mnie zabrać, ty głupi doktorku!
Ciekawe, co z niego będę mógł fajnego stworzyć. Postaram się zrobić najlepszy eksperyment w moim życiu.
No nie, widzowie, ratunku, teraz jestem sam bez mojego taty i on mnie porwał. Nie możesz mnie tu trzymać, zostaw mnie w spokoju!
Nie obchodzi mnie, co ty sobie myślisz. Muszę z ciebie stworzyć w końcu tego rekina. Całe życie próbuję i mi się nie udaje, ale chyba w końcu mam już tą miksturę.
Nie uda ci się mnie zamienić, bo ja Ja stąd sobie pójdę daleko i co teraz mi zrobisz?
Teraz to ja wyleję tą wodę i zobaczymy, jak ona zadziała.
O nie, jaka okropna woda, nigdy się w takiej nie kąpałem. <laughs> Co ty ze mną zrobiłeś? Jak ja teraz wyglądam? Dlaczego ja mam buty? Ała! Chwila, kim ty jesteś?
Jestem twoim nowym tatą! Czy ty w ogóle coś pamiętasz, co robiłeś przed chwilą?
Nie, nie pamiętam, co ja tutaj robię i w ogóle dlaczego... O, ale tu jest ekstra!
Ja nie wierzę, wszystko działa, ale mi się to podoba. W takim bądź razie wysyłam ciebie, synku, do przedszkola.
Do przedszkola? No dobra, tam będzie na pewno fajnie, już się nie mogę doczekać, aż pójdę do przedszkola. A więc pora, żebym poszedł do przedszkola. Pierwszy raz w życiu, na pewno będzie fajnych dużo kolegów. O, jest! Jakiś bombardiro krokodilo. On na pewno będzie dla mnie mega miły. Cześć!
Padaj stąd, głupku, nie podchodź do mnie, bo zaraz cię rozsadzę.
Ej, ja chciałem tylko się pobawić. Dobra, to ja wezmę tylko tego pluszaczka i sobie pójdę.
Lepiej oddawaj tego pluszaczka, bo ci wysadzę cały dom. To jest moja zabawka, ja tu jestem królem.
No dobra, trzymaj to, wezmę sobie tą rakietę w takim razie. Ja nie mogę, jaki jesteś niemiły.
Rakiety też nie ruszaj.
Właśnie, że ją ruszę i co mi zrobisz?
Nie każ mi, żebym cię tutaj zaraz wysadził.
Ej, chwila, ty potrafisz latać!
No przecież mam skrzydła, głupku, nie widzisz?
Widzę, widzę, dobra, trzymaj tą rakietę. Czy ja mogę sobie wziąć w ogóle jakąś zabawkę tutaj, czy nie?
Nie, niczego masz nie tykać, wszystko jest moje.
Ale beznadzieja, czemu ja w ogóle jestem takim głupim rekinem? Dobra, ja spadam stąd, masakra, nie podoba mi się tu. Tato, tato, beznadziejny był ten dzień w przedszkolu, jakiś głupi bombardiro krokodilo mnie cały czas wyzywał i nie pozwalał bawić się żadną zabawką.
Co się niby takiego działo?
No mówię ci, nie pozwalał się bawić, wyzywał mnie. Dlaczego ja w ogóle jestem jakimś dziwnym rekinem w butach, a on potrafi latać jako krokodyl? O co tu chodzi?
Jezu, co ja mam teraz zrobić? Przecież mu nie powiem całej prawdy. Y, muszę coś wymyślić. Y, wiesz co?
Jakiej prawdy? Jakiej prawdy?
Nie, coś ci się przesłyszało. Chodź, coś ci pokażę, synku, coś ci pokażę.
E, no dobra, co to jest za miejsce? Gdzie my jesteśmy?
Cała moja historia, więc zaraz ci opowiem wszystko. Byłem kiedyś w więzieniu i kazali mi gdzieś iść w tajemnicze miejsce.
O, to na pewno nie byłeś ty, przecież ty tak nie wyglądasz.
Tak, to byłem ja, to był mój pierwszy dzień w... Tak, to ja tak wyglądałem kiedyś, to był mój pierwszy dzień w więzieniu, ale tam ćwiczyłem, przypakowałem, no i się troszeczkę zestarzałem, jestem taki chudy teraz. Ale brzuch dalej mam wielki, zobacz.
To... Właśnie nie, to, to trochę dziwne. No dobra, zobaczmy w takim razie dalej. A, co oni tutaj robią? Ratunku, nie chcę tak skończyć.
Spokojnie, tak było kiedyś, zobaczyłem, że mieli dużo rekinów i to była jakaś fabryka chipsów.
O mój Boże, czy oni robili chipsy z rekinów?
Dokładnie, dokładnie, mięsne chipsy były, nieważne jakie były.
Robili z nich mięso dla więźniów. O Boże, i ty jadłeś rekiny?
No takie było życie w więzieniu, musiałem zjeść, ale spokojnie.
No dobra, e, znalazłeś małego rekina, co to za rekin?
To ty, synu, byłeś, to ciebie znalazłem.
Co, naprawdę? Ja tutaj byłem też w więzieniu kiedyś, wow, ale czadersko!
I właśnie ciebie ochroniłem z tego tutaj więzienia i z tej fabryki mięsa, żeby ci nic nie zrobili tobie.
Dzięki, uratowałeś mi życie, tak to bym był zjedzony.
Tak, dokładnie, uratowałem i tak wyglądałeś, to w sumie wyglądasz dalej tak samo.
Faktycznie, wygląda tak samo, ale ty się trochę zmieniłeś, on w ogóle nie przypomina ciebie.
Bo to było już parę lat temu, spokojnie, synek, potem uciekliśmy razem.
Wow, uciekliśmy z więzienia, dlaczego ja tego nie pamiętam?
Pojęcia, a już dobra wiem, bo się uderzyłeś w główkę, jak wstawałeś z łóżka i spadłeś, bo masz trzy nogi, wiesz jak jest.
Ale to dziwne, no dobra, wierzę ci. He, no to chyba czas teraz, ja chcę już iść do szkoły, bo beznadziejnie było tu w przedszkolu.
Więc synu, tu jest szkoła, więc czeka cię dzisiaj pierwszy dzień w szkole, tylko naprawdę musisz się skupić, żeby być najmądrzejszy tak jak ja.
No dobra, w takim razie mam nadzieję, że w tej szkole będzie fajnie i się w końcu czegoś nauczę, to cześć! Gdzie jest ta nauczycielka? Tak długo już tu czekam. O, widzę, że tam jest w ogóle jakaś rybka, może ona będzie do zjedzenia.
Spokojnie, ta nauczycielka cały czas się spóźnia, ciągle jej nie ma.
Ej, chwila, ty wyglądasz tak jak ja, tylko jesteś dziewczyną!
Chwila, nie sądziłam, że istnieje drugi tralalala na tym świecie.
No i ja, a skąd ty w ogóle się wzięłaś? Bo ja mam taty takiego doktorka, tylko on w ogóle nie wygląda jak ja, to jest trochę dziwne.
Czyli ty też jesteś eksperymentem tak jak ja.
Co? Jakim eksperymentem? Ja wcale nie jestem eksperymentem, ja po prostu się urodziłem rekinem, a mój tata dał mi buty.
Moja teoria jest taka, że kiedyś byłam zwykłym rekinem, ale ktoś mnie wyłowił z wód i wtedy dał mi jakąś miksturę i urosły mi nogi. To jest moja teoria, jak ja się tak powstałam.
To nie jest w ogóle możliwe, ty mnie na pewno teraz wkręcasz, ja jestem przecież zawsze byłem takim tralalero tralala.
Ale ja nie mówię o tobie, tylko o sobie. No zastanów się lepiej, jak ty powstałeś, skoro jesteśmy tak samo.
O, to jest trochę dziwne, wiesz co, a może skoro nie ma tej nauczycielki, to nie wiem, byśmy sobie trochę popływali.
No dobra, to jest świetny pomysł, chodź popływamy sobie.
No siema, głupku, widzę, że znalazłeś sobie dziewczynę, teraz to będzie moja dziewczyna.
Chyba oszalałeś, to jest moja dziewczyna, ty głupi bombardiro krokodilo, odejdź ode mnie!
Nigdzie nie odejdę, zaraz ją sobie poderwę, ale ciebie zniszczę.
Ja ciebie zniszczę, ty głupi bombardiro, pożałujesz tego, nie będziesz, już się ciebie nie boję, jestem silniejszy.
Ała, skąd ty masz tyle siły? To tak boli wszystko, nie chcę się z tobą bić, idę sobie, nara.
No i właśnie, lepiej mi się już nie pokazuj na oczy, widzowie, bo w końcu pokonałem i postawiłem się temu głupiemu bombardiro krokodilo. Dobra, a więc idę do wody, w ogóle zobaczcie, już urosłem, tylko nie wiem, gdzie jest ta moja dziewczyna. Ona chyba sobie poszła ode mnie, nieważne, ja spróbuję wskoczyć pierwszy raz do wody, będzie na pewno fajnie.
Chwila, chwila, chyba wyczuwam mojego syna. Synu, gdzie jesteś?
Co to za rekin? On chyba majaczy i gada jakieś dziwne rzeczy.
Tak, to ty, synu, nie sądziłem, że cię jeszcze kiedykolwiek spotkam.
Ale kim jesteś, bo ja cię nie znam.
O nie, co oni ci zrobili? Ja nie mogę.
Co? Co się stało?
Kiedyś straszny doktorek porwał mojego syna i to byłeś tym i zrobił na tobie jakieś eksperymenty.
O nie, faktycznie, ja słyszałem taką teorię, ej, po, przypominają mi się parę rzeczy, ja nie wierzę, czyli ty jesteś moim prawdziwym tatą, jak czadersko, woohoo!
Ale ty okropnie wyglądasz w tych butach, w ogóle już do mnie nie pasujesz.
E, no ale mam nadzieję, że się jeszcze kiedyś zmienię. Może w- wyrzucę te buty.
Dobra, synku, płyń za mną, zanim ten, dok- zanim ten głupi doktorek nas zobaczy.
Dobra, płynę, dopłynę do ciebie później. O, on tak szybko pływa, ja przez to, że mam buty, już tak nie pływam. No ale dobra, w końcu wróciłem do taty.
Wróciłem, ty